A co robisz?
No chodźcie wszyscy!
Chciałem ci młodą sfilmować, no.
No i bardzo dobrze.
A uciekaj już.
A, no tak, tak jest. Tak jest.
Dawaj, Morsie, opowiadaj!
Nic nie czuję! Nie ma jak to spędzić urodziny w wodzie lodowatej!
70?
Najlepszego! Dobra, nie topić!
Oddychaj głęboko, Morsie!
Pasko!
Antek! Piotrek! Jak wygląda ten gościu?
Łysy!
Czerwony! Łysy!
Ma pomarańczową kotą, czapeczkę!
Łysy! Łysymi!
Żyjesz?
Żyję!
7-8 minut. Ale na początek
Staraj się nie moczyć włosów pierwszy raz.
Ale na początek
Nie mocz włosów.
Czemu?
No bo najwięcej ci zimno ucieka.
10 jest.
No pokaż ten termometr. Hop, hop. Cieplutko.
Całe 10.
15.
Jest zimniej niż ostatnio. Ja się tak zastanawiam.
Cześć Morsie.
W końcu normalna temperatura wody. To jest ich pomysł, nie?
W tej głupiej czapce!
Nabiegał, bo tak gada. Nabiegał,
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Dawaj tam!
Węże to nie mój żywioł.
Dobra, dołączamy!
Żeby szoku nie było dla organizmu. Poważnie. Ja też piąty raz jestem i zacząłem od 4 minut.
To ile już jesteśmy?
Oj, za dużo.
Tak?
6 minut.
6 minut jesteśmy, wychodzimy?
Wychodźcie, to już jest.
Dzięki. Idziemy, 6 minut.
Jestem drugi raz.
To nie o to chodzi.
Znaczy ja klubowo, jak wyglądam.
Coś spadło, czy dalej dyszka?
Znaczy się, coś mi się urwało, ale boję się dotknąć.
Dyszka.
A jak tam reszta?
Ile woda ma stopni?
Potem mi ktoś zarzuci, że cholera prowadziłam na manowce.
Moment. Jemy, pijemy, budujemy tratwę, popłyniemy. Po 60.
Powiedz Grzesiu, jak to jest po 50.
Po 60. Faceci po 60. Zjemy, wypijemy, przypłyną. Po 70. Po 70. Zjemy, wypijemy, zjemy, wypijemy. Stąd też dobrze widać.
Dobre, dobre.
Wzrok się poprawia.
No powiedz Grzesiu, jak to po 50 jest.
Po 50 w zasadzie to dzisiaj. Także jeszcze nie wiem.
Ale po pierwszej czy drugiej 50?
Zobaczmy. Od jutra będzie po. Na razie jestem w trakcie pierwszej.
40.
W pierwszej fazie.
Ewuś, gdzie jesteś? Chodź sobie ze swój chodź. Chodź sobie ze swój.
O, jestem morsem!
10.
Taki mi prezent zrobiła na urodziny, że masakra.
Jaki?
No to super. Paula dostała się na Erasmusa, do Hiszpanii leci, do Sewilli na pół roku, nie?
Ojciec dumny z córki.
No, oczywiście, że tak. Zdała egzamin angielskiego, zdała z hiszpańskiego. Tam były tylko 3 miejsca do Sewilli. Dostała się, nie? Jestem zadowolony, dumny, no.
No przecież, że tak. To już, że tak powiem,
2 stopnie.
Turysta się raczej nie utrzyma, nie? 400 euro, nie? Chyba że ma gdzieś tam jakieś
Dzisiaj dużo ludzi, nie? Bardzo dużo. Setka prawie. No 60 osób, to dużo. Trochę młodzieży weszło.
A później świat małym paluszkiem. I o to chodzi. Nie ma żadnych barier.
Trzeba wyjść, pokazać przykład, żeby...
Słuchaj, no. Zobaczę, ale w takim rozumiesz, debiutanci to wejść też można robić karierę. Nie jest tak źle.
10. minuta.
A w ogóle słuchaj, Grzesiu. 100 lat!
Szalina 80.